Natomiast tutaj widzimy, że na pewno Halina nie ma żadnych ślubowań, nikomu nie przysięgała wierności. No a propos, właśnie to, co w naszym świecie się najczęściej spotyka, czyli wszystkie książki, które mówią o uwolnieniach w jakikolwiek sposób i o odcinaniu <laughs> przez różne rytuały, wspominają również ślubowania kościelne, czyli małżeńskie. Och, dlaczego jest, dlaczego jest to tak obciążające? Znaczy ja tutaj absolutnie nie mówię, że nie bierzcie ślubów kościelnych, bo to nie, nie ode mnie w sumie zależy, natomiast trzeba bardzo mądrze potem podchodzić do tego, co się e, powiedziało. Problem jest taki, że jakby to wasze przyrzeczenie jest tak skonstruowane, że obejmuje tak naprawdę wszystkie życia. Bo tam macie, że nie i nie opuszczę cię aż do śmierci. Tylko do której śmierci, moi kochani? Tych śmierci mamy tak dużo. I, i bardzo, powiem tak, ludzie, którzy są bardzo mocno już po, obciążeni różnymi ślubowaniami, dodatkowe ślubowanie takie kościelne, małżeńskie będzie naprawdę pieczętowało ich na wiele, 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 wiele wcieleń. I potem się odnajdujecie w kolejnym, w kolejnej inkarnacji i w kolejnej. Jak sobie z tym poradzić? Znaczy, dlaczego powiem wam, takie jest, znaczy, dlaczego ślubowania są tak, tak silne? Ślubowania są dlatego takie silne, ponieważ zazwyczaj przy nich są świadkowie, którzy tak naprawdę w dalszym czasie wymagają od was posłuszeństwa i mm, jakby realizowania tego, co powiedzieliście na ogólnym forum. I tutaj już, tak jak mówię, palce skrzyżowane z tyłu niestety nic nie, nie pomagają. Wiele osób właśnie z takich jeszcze małżeństw, które były pod tak naprawdę przymusem, czyli na przykład w naszym przypadku to już w większości tylko są ciąże, ale w dawnych czasach to na przykład było połączenie dwóch jakichś rodzin, jednej bogatej, a drugiej, która właśnie się staczała, żeby po prostu pomóc rodzinie i poświęcali wtedy taką e, piękną dziewczynę dla jakiegoś na przykład starszego dziadka albo w ogóle dla człowieka, z którym ona by w życiu nie chciała być. Wtedy się działy tragedie. Ja e, też w swoim, w swojej karmie odkryłam taki, ta, taki moment, gdzie wiedziałam, że w tym życiu, znaczy potem się dowiedziałam, dlaczego w, w, w tym życiu tu i teraz spotkałam danego człowieka, bo właśnie okazało się, że byliśmy związani e, taką karmą obwarowaną właśnie przysięgami, ślubowaniami kościelnymi również, gdzie musieliśmy połączyć mm, rodziny, gdzie ja tam również rodziłam dzieci, ale przy jednym z porodów e, zmarłam. No było to bardzo trudne na początku, kiedy to odkryłam, bo było bardzo dużo żalu, bardzo dużo lęku, ale przez te parę lat, w sumie jedenaście czy dwanaście, jakby przyglądania się tym wszystkim procesom udało mi się to na tyle zniwelować, że nie szarpie mnie to po prostu we wszystkich czakrach. Jakbyście dobrze mm, sobie tak przysiedli w domu i pomyśleli o wielu rzeczach, które gdzieś was tam gryzą, okaże się, że te emocje, które odczuwacie w, nie tylko w sercu, ale czasami w dole brzucha, czasami w czakrze gardła, w głowie, doprowadzą was po nitce do kłębka do problemu i czasami ten problem wychodzi poza teraźniejsze, teraźniejsze życie. No i właśnie, tak jak mówię, jak odwołać, kochani, ślubowania? Można prostymi, prostymi sposobami, typu właśnie, tak jak mówię, rytuał Archanioł Michał, Archanioł Uriel, do tego może być Archanioł Hamuel, korzystając z jakiejś muzyki fajnej też energetycznej, wizualizacja, prośba wy, dana osoba, dana sytuacja, prosicie po prostu o odcięcie, spalenie tego w ogniu transformacyjnym, czyli w, na przykład w ogniu Archanioła Zadkiela. Niestety powiem Wam tak, że te procesy jednorazowo mogą po prostu Wam nie pomóc. Możecie poczuć troszeczkę ulgi i zazwyczaj to jest tak, że jak się czuje trochę przestrzeni, to już ach, sprawa załatwiona i to zostawiamy. I to jest chyba jedna z najgorszych rzeczy. To jest chyba tak jak z wychodzeniem z nałogu lub odchudzaniem się. Czyli jeżeli nie jesteśmy konsekwentni i nie robimy tego codziennie lub co drugi dzień, niestety proces po prostu przestaje istnieć i to, co zbudowaliśmy sobie przez jeden czy dwa dni, po prostu nie jest zasilane przez nas mentalnie i przestaje działać. Dlatego ci, którzy odnoszą sukcesy w życiu, jest to naprawdę ich wytężona praca, chyba że są, nie wiem, duszą na jakimś tam czwartym etapie, gdzie rzeczywiście dużo fajnych rzeczy może się zadziać w ich danym, danym życiu. Tak dla przypomnienia, pamiętacie, że afirmacje wszystkie piszemy w trzech osobach, czyli ja Edyta, ty Edyta, ona Edyta i rozwijamy dany temat. Nie wiem, ja Edyta uwalniam się od poczucia winy i od manipulacji energetycznych. Na przykład może być coś takiego. I potem piszecie to po pięć razy, czyli ja Edyta, czy tam ja Hania pięć razy, potem ty Hania, ty Edyta, znowu uwalniasz się od tego i tego pięć razy i ona, on, znowu e, powielacie tą afirmację pięć razy. Afirmację powinno się pisać minimum dwadzieścia jeden dni codziennie. Nie ma zmiłuj się. Jeżeli jakiś dzień opuszczacie, niestety musicie ten dzień dodać. On nie może wypaść wam. I działa to mniej więcej tak, słuchajcie, że um, Wielokrotnie po dwudziestu jeden dniach coś zaczyna się dziać. Zaczynamy, znaczy zaczynają działać rzeczywiście afirmacje. E, czyli w, podświadomość wyrzuca wam negatywny program, na przykład ofiary, samotności, biedu, biedy, ubóstwa, e, odrzucenia, braku poczucia bezpieczeństwa i na to miejsce powinna się znaleźć właśnie ta pozytywna, tak jak w szufladkę, powinno się włożyć to, co pisze się. Dlatego jest tak ważne codzienne, codzienne jakby dostarczanie energii do tej właśnie szufladki, która się właśnie zwolniła, została wyciągnięta mm, szuflada. Bo podświadomość jest paskudna, naprawdę, bo ona, jeżeli będzie, będzie miała puste miejsce, za chwileczkę znajdzie sobie kolejny negatywny jakiś program, który wam włoży tam absolutnie i cała wasza praca będzie, będzie na nic. Um, Natomiast dekrety, moi drodzy, pisze się, znaczy na początku musi być dekret napisany, potem generalnie powinniśmy go czytać. W afirmacjach jest, jest jeszcze jedna, jedna rzecz. W trakcie pisania afirmacji często pojawiają się wam różne myśli. Ja zazwyczaj mówię o tym i każdy terapeuta, który zajmuje się tą, tęże metodą, mówi, wszystko, co wchodzi ci w głowie, co ci przeszkadza w pisaniu afirmacji, pisz sobie na drugiej karteczce. I ja pamiętam, jak ja pisałam, jak Edyta kocham i akceptuję siebie, bez względu na to, co inni o mnie mówią. I na przykład moja podświadomość wyrzucała mi cały czas głupia, idiotka, jesteś zła i tak dalej. Ja sobie to wszystko zapisywałam na drugiej kartce. Tam różne były oczywiście wyzwiska, którymi mój były mąż mnie obdarowywał i tak dalej, i tak dalej. Um, bo tak naprawdę po dwudziestu jeden dniach, a jeżeli piszecie dłużej afirmację, zobaczycie tak naprawdę to, co wam wyrzuca podświadomość, to jest to, czym był, byliśmy tak naprawdę zainfekowani. Więc nie mogliśmy inaczej o sobie myśleć, niż tylko według tych wszystkich um, schematów e, podświadomych. I tu jest cała, całe to piękno tej, tej pracy, że widzimy, co w nas było. Dlatego tak ważne jest przy pisaniu afirmacji, żeby jednak tą mroczną stronę, jeżeli chcecie przeklinać, przeklinajcie i piszcie to. To jest bardzo ważne, żeby wyrzucić ten cały mrok ze swojej e, aury, ale również z podświadomości. I zapraszam Was, kochani, na przerwę.
Uwaga! Poszukujemy osoby obdarzone zdolnościami profetycznymi do prowadzenia programów o tematyce ezoterycznej.